Pisma święty Maksymilian Maria Kolbe, część pierwsza. Wydawnictwo Ojców Franciszkanów Niepokalanów, 2018 rok. Rok 1933, listy. Fragment listu do ojca Domenico Tavaniego, 469. 18 września 1933 roku. Tak mi się wydaje, niech ojciec uczyni tak, jak go natchnie Niepokalana. Jeszcze jedno słówko, aby wyjawić to, co myślę. Wielkie wrażenie zrobiły na mnie słowa modlitwy Dunsa Szkota. Dignare me laudare te Virgo Sacrata, da mihi virtutem contra hostes tuos. Nie myślał tu o poganach czy heretykach, ale o tych, którzy mieli 200 argumentów na udowodnienie swych tez. A jednak gdy chodzi o Niepokalaną, nie prosi on ani o roztropność, ani o miłość, ale o virtutem, i to kontra tym, których nazywa twardo, jeszcze przed zapoznaniem się z ich argumentami, hostes tuos. Czy więc nie byłoby wskazane, żeby najprzewielebniejszy ojciec generał napisał list do wszystkich w Commentarium Ordinis na miesiąc grudzień bieżącego roku, który jest 75. rocznicą objawień w Lourdes, a 1900 oddania nam Maryi za Matkę pod Krzyżem, rozwijając w nim piękną myśl wypowiedzianą do naszej kapituły prowincjalnej. Amare immaculatam quam maxime et istum amorem propagare quam maxime debemus quia Franciscani sumus. Aby wskazać jasno drogę tym, którzy wątpią, nie wiedzą lub nie chcą o tym wiedzieć. Z pewnością chociaż nieświadomie duch, który powstaje przeciwko Niepokalanej pod jakimkolwiek płaszczykiem, jest niczym innym jak tylko duchem tego, któremu ona starła głowę, a on insidiaberit calcaneo eius. Z Księgi Rodzaju, z 3 rozdziału, wersetu 15. A to mówili mi również inni. Przepraszam za brzydkie pismo, ale statek się kołysze i piszę leżąc. Również przepraszam za styl, ale piszę otwarcie, jako do ojca generała, z prośbą o błogosławieństwo.